Marzenia i koleżanka z przeszłości. Po wydaniu książki Zmiana miałam jedną myśl, która, sądziłam wtedy, być może się spełni. I tak się stało. Poznałam kogoś, kto również był adoptowany, jak ja. Co więcej, ta osoba okazała się moją dawną koleżanką z podwórka. Jak mogłam to przegapić? Na to wygląda, że mogłam. A może podświadomie chciałam lub nie? By ten moment, żeby o tym porozmawiać. Nie chodziłyśmy razem do klasy, ale bawiłyśmy się dość często, odwiedzając wzajemnie. Dobrze jest móc spotkać kogoś z podobnym doświadczeniem i porozmawiać o uczuciach, które są wspólne dla obu stron oraz o tych, które je różnią. Aniu, dziękuję. Spotkałyśmy się więc po latach. Ania mieszkała w Warszawie i przeprowadziła się na obrzeża z myślą o założeniu rodziny. Dziś ma trójkę dzieci i jedno w drodze. Odwiedziła mnie w Warszawie i rozmawiałyśmy o mojej książce i adopcji. Ania zapytała, czy szukałam matki biologicznej. Odpowiedziałam bez zastanowienia, że na tym etapie o tym nie myślałam. Zdarzyło mi się jednak oglądać na moim ulubionym kanale brytyjskim dokument, w którym dorośli już adoptowani poszukiwali rodziców biologicznych i moment spotkań był niezwykle wzruszający. Również dla mnie jako widza. W Wielkiej Brytanii sprawa adopcji wygląda inaczej. Podobnie jest w USA. Można adoptować na czas określony i można przeprowadzić adopcję otwartą. Wszystko ma zarówno swoje plusy, jak i minusy. Pytanie Ani obudziło we mnie ciekawość, tym bardziej gdy sama powiedziała, że szukała i znalazła swoich. Było to kilka lat temu. Ania powiedziała mi, że można sprawdzić akt urodzenia w archiwum miasta urodzenia. Tylko tyle? Pomyślałam. Ona również poprosiła kogoś jeszcze do pomocy. Dowiedziała się, że została oddana jako pierwsze dziecko urodzone przez 19-letnią matkę. Wcześnie. Teraz sama założyła dużą rodzinę, bo tyle lat czuła się samotna i sama. Cieszę się, że jest zadowolona i spełniona jako matka. Czy atencja, którą obdarzają ją dzieci, wypełni brak atencji matki biologicznej? Nie, to inny rodzaj uwagi. Niemniej dla niej niezmiennie istotny. Temat poszukiwań matki biologicznej Odszedł na chwilę w niepamięć, głównie z powodu innych zajęć, które zapełniały dzień. Rehabilitacja, Facebook, książka, promocja. Ania odezwała się po tygodniu lub dwóch z zapytaniem, czy robiłam coś w tej sprawie, no i pobudziła we mnie impuls do działania. Umówiłyśmy się, że pojedziemy do archiwum razem. Ania chciała zajrzeć do aktu urodzenia ponownie. I któregoś marcowego dnia w godzinach porannych wybrałyśmy się pod odpowiedni adres. Szary, niepozorny budynek. Biorę numerek i czekam na swoją kolej. Gdy pora na mnie, okazuję dowód i dalej czekam. W międzyczasie, żeby rozładować napięcie, żartuję z koleżanką na bzdurne tematy. Po jakichś długich 5 minutach przyszła pani urzędniczka z wielką księgą w rękach, kładąc ją zaraz na stole i pokazując mi stronę, która dotyczyła mnie. W pierwszej chwili, widząc nie swoje nazwisko, automatycznie chciałam odwrócić kartkę. Jednak ręka urzędniczki zatrzymała mnie, informując, że na drugiej stronie są dane już kogoś innego. Starałam się skupić, ale nie mogłam. Pani zostawiła mnie na chwilę sam na sam z grubą księgą. Zobaczyłam swoje imię, Izabela, i nazwisko, które jest noszone przez jedną znaną osobę. Od razu przypadło mi do gustu. W drugiej kolejności zobaczyłam imię matki rodzonej i jej miejsce urodzenia w Warszawie. Zakodowałam tylko to i pomyślałam, że wieczór spędzę na poszukiwaniach na Facebooku. Kto dziś nie jest na Facebooku? Sama bym nie była, gdyby nie książka i moja działalność pisarska. Tak czy inaczej postawiłam na Facebooka. Odnajdę w nim matkę biologiczną. Szukałam po nazwisku. Albo nie zgadzał się wiek, albo miejscowość. Zmęczona odłożyłam dalsze poszukiwania na później. Może nie dane było mi znaleźć. Jest też przykra ewentualność, że nie żyje albo nie mieszka w Polsce. Nie zwróciłam uwagi na dane ojca. Dlaczego? Może dzięki niemu wpadłabym na jakiś trop. Matka jest najważniejszą osobą dla dziecka w jego pierwszych chwilach. 2 tygodnie później poprosiłam Anię o towarzyszenie mi w przejażdżce do archiwum po raz drugi. Tym razem spokojniej, mniej emocjonalnie. Już coś wiem. Teraz usiądę, przeczytam spokojniej i dokładniej. Znam już procedurę. Tym razem serce bije wolniej. Dostaję księgę, spoglądam na imię matki. Okazało się, że je przekręciłam. Szukałam pod złym imieniem. Patrzę na imię i wiek ojca. Po chwili pojawia się pani z dodatkowym papierem, który jest wyrokiem sądu w sprawie adopcji. Nie dostałam go wcześniej.
I dostaję również kartę ze szpitala. Wyrok sądu zawiera również dane mojej siostry z tym samym nazwiskiem, czyli jest moją prawdziwą siostrą. Często w kłótni mówiliśmy sobie, że nie jesteśmy prawdziwymi siostrami. Karta ze szpitala zawierała takie informacje jak moja waga i godzina urodzenia. Pytana przez kolegów i koleżanki często wymyślałam godzinę i nawet mówiłam, że urodziłam się w samolocie. Każdy miał odpowiedź, musiałam mieć i ja. Po 35 latach mam odpowiedzi na nurtujące mnie pytania. Wow. I co dalej? Na karcie dojrzałam jeszcze niewyraźnie zapisany adres w Warszawie i jeden podwarszawski. Zostaje mi pobawić się w detektywa i odgadnąć nazwę ulicy. Szybka akcja, zgooglować mapę miasta i metodą eliminacji wybrać właściwy adres. Marzenia i koleżanka z przeszłości.